Rozdział pierwszy. Dzieciństwo i duchowe przebudzenie. Pani Paula Battista Crostarosa z domu Caldari miała życie szczęśliwe. Jej dobroduszny mąż był cenionym prawnikiem, co pozwalało całej rodzinie nie tylko żyć w dostatku, ale również nadawało wysoki status społeczny. Mieszkali w Neapolu, w obszernej kamienicy niedaleko centrum miasta, naprzeciwko kościoła świętego Józefa, w którego opiekuńcze wstawiennictwo pani Paula szczerze wierzyła. Mąż codziennie udawał się stamtąd do pobliskiego sądu i chociaż często dojeżdżał powozem, to gdy pogoda była piękna i niezbyt upalna, mógł także iść piechotą wśród urokliwych ulic zamożnej dzielnicy Neapolu. Paula Baptysta zostawała w domu, aby przy pomocy licznej gromadki służących troszczyć się o dzieci, doglądać przygotowania posiłków, zajmować robótkami ręcznymi, a nade wszystko zagłębiać się w pobożne książki. Czytała głównie życiorysy świętych i wieczorami opowiadała o nich gromadce dzieci. Czasami przysłuchiwał się również mąż, który lubił w ten sposób odpoczywać po dniu spędzonym na rozwiązywaniu trudnych sądowych problemów. W zimowe wieczory spotkania rodzinne odbywały się przy zapalonym kominku, który dodawał im szczególnego uroku. Dzieci uwielbiały te ciche wieczory, kiedy to siadywały wokół matki i słuchały z zapartym tchem jej opowieści o świętych męczennikach, o mistykach, o ludziach oddających swoje życie dla Chrystusa, dla zbawienia innych. Dowiadywały się także wiele o życiu naszego Pana Jezusa Chrystusa, Jego cudach i o wielkiej miłości do każdego z nich. Opowiadał im o tym także ksiądz proboszcz, który przygotowywał je do pierwszej komunii świętej. Ale nikt nie miał takiego daru opowiadania jak mama. Pani Paula bardzo kochała swoje dzieci. Trochę zmartwień przysparzała jej tylko mała Julia. Jeszcze przed jej narodzeniem pani Paula czuła, że będzie to niezwykłe dziecko.
I rzeczywiście urodziła się piękna dziewczynka, która bardzo szybko okazała się niezwykle inteligentna. Kiedy tylko zaczęła mówić i biegać, potrafiła podporządkować sobie siostry i braci, nadając rytm ich zabawom lub rozśmieszając wszystkich swoimi popisami. Miała silną osobowość i szybko przekonywała innych do swoich pomysłów. Jednak jej upór i zdecydowanie budziły obawy matki. Gromadziła wokoło siebie starsze i młodsze rodzeństwo i urządzała zabawę. Czasem była to procesja Bożego Ciała, czasami bawiono się w dom. Jedni byli państwem, inni służbą. Był także ksiądz kapelan i nauczyciel oraz bona do małych dzieci. Dziećmi były szmaciane lalki Julii i jej siostrzyczek, z których najstarsza, Urszula, szyła dla nich wymyślne ubranka. Julia nauczyła się czytać, przyglądając się, jak pan nauczyciel prowadzi lekcje dla jej braci. Pani Paula zdecydowała się zaangażować wychowawczynię, która miała nauczyć także dziewczynki czytania, muzyki i rachowania. Przyda im się to w przyszłości przy prowadzeniu domu. Chociaż zgodnie z panującym wówczas zwyczajem dziewcząt nie uczono pisać. Pewnego wieczoru pani Paula opowiadała dzieciom o świętych męczennikach pierwszych wieków. Julia nie spała potem całą noc. Wydawało się jej, że Pan Jezus przychodzi do niej w wielkim blasku, że pragnie zamieszkać w jej sercu. Myślała, że chciałaby oddać Mu całe swoje życie i umrzeć dla Niego z miłości. Następnego dnia ukryła się na strychu i rozmyślała o tym. Pan Jezus wydawał się jej taki bliski, jakby ciągle troszczył się o nią, jakby był przy niej nawet w czasie zabawy. Strych miał się stać jej ulubioną kryjówką na wiele dni, a nawet lat. Widziała stamtąd, przez małe okienko, prawie cały Neapol rozpościerający się u stóp Wezuwiusza, którego szczyt często pokrywały białe obłoki, a może wydobywający się z krateru dym. W dali widniało morze. Czasami można było dostrzec przesuwające się po gładkiej powierzchni wody majestatyczne żaglowce i galery. Już jako kilkunastoletnia dziewczyna Julia, patrząc przez to swoje okienko na Neapol, otaczała go modlitwą.
Kochała jego piękno, wspaniałe budowle i piękne kościoły. Lubiła modlić się za jego mieszkańców, tych bogatych, należących do jej sfery, a także tych ubogich, zamieszkujących wąskie i brudne uliczki, tych, którzy podchodzili do niej, aby prosić o jałmużnę, gdy w wygodnym powozie przemierzała z rodziną ulice miasta. Chciała przytulić ich wszystkich do serca Jezusowego. Modliła się, aby poczuli się tak bardzo kochani przez Boga, jak ona. Innym razem, znowu wpatrzona w wyniosły Wezuwiusz, myślała o swojej małości, o tym, jak trudno dojść do nieba, wspiąć się na wysokość obłoków okrywających białą czapą szczyt wulkanu. I wtedy czuła, że to nie ona ma wspinać się wysoko, ale uniżając się, ma uczynić miejsce Bogu. Julciu, Julciu! Pokojówka wysłana przez matkę przeszukała już nie pierwszy raz cały dom, aby znaleźć małego zbiega. Gdzie ty się chowasz? Jaka z ciebie nieposłuszna dziewczynka! Masz dopiero 6 lat i już jesteś taka samowolna. Robisz, co ci się podoba. Upominała córkę pani Paula. Nawet gdy Julia nieco podrosła, wiele czasu spędzała na swoim strychu czy w innych zakamarkach domu, modląc się. Kiedyś jednak trafiła do kuchni, gdzie służba zebrana w czasie długich zimowych wieczorów, obierając migdały i orzechy na zbliżające się święta, śpiewała tam przeróżne pieśni. Opowiadano historie całkiem inne niż te, które Julcia słyszała z ust mamy. Były to przeważnie historie o perypetiach miłosnych, o zakochanych. Co to znaczy zakochanie? Myślała sobie Julia. Czy ja się kiedyś zakocham? Innym razem pokojówka założyła jej jedwabną suknię mamy i naszyjnik z pereł i rubinów, a potem przyniosła zwierciadło. Julcia miała wówczas 11 lat, ale w tym stroju wyglądała prawie jak dama. Może wkrótce zostanie zaproszona na bal, marzyła. I wyobrażała sobie tańce, piękne stroje i muzykę.
Jednak podczas wieczornej modlitwy poczuła wyrzuty sumienia. Czy Pan Jezus był z niej zadowolony? Przecież prawie zupełnie o nim zapomniała w tym dniu. Myślała tylko o sobie, snuła marzenia, w których on był nieobecny, prawie niepotrzebny. Zaczęła płakać. Następnego dnia poszła do spowiedzi. Wróciła uspokojona, ale po kilku dniach pani Paula, wchodząc do salonu, znowu zdziwiła się, bo usłyszała, jak Julcia gra na klawikordzie melodie śpiewane przez lud Neapolu. Były to popularne pieśni o słońcu, o pięknym morzu i górach Neapolu, ale także o zakochaniu. No cóż, mała Julcia wkrótce będzie kobietą. Trzeba się zatroszczyć o jakąś dobrą partię dla niej, pomyślała dobra mama.